Cześć! Po ostatnim filmiku, jak znaleźć graczy, dostałem sporo zapytań, sporo komentarzy. Wiele osób zwróciło na to uwagę, że największym problemem dla Was nie jest znalezienie graczy, a znalezienie mistrza gry. Dlatego też nagrywam to wideo, żeby opowiedzieć Wam o tym, powiedzieć Wam, w jaki sposób znaleźć mistrza gry w sobie. Wydaje mi się, że poszukując graczy, poszukując osób grających w gry fabularne, koniec końców znajdzie się mistrz gry, a nawet jeśli nie, to siedząc w pokoju ktoś w końcu się odezwie i weźmie tą rolę. W tym filmiku chciałem zachęcić Was do tego, żebyście to byli Wy, żebyście to Wy podnieśli rękę i powiedzieli: tak, to ja poprowadzę, to ja zostanę mistrzem gry, ponieważ jest bardzo wiele różnych argumentów przemawiających za tym, że bycie mistrzem gry to jest bardzo dobry pomysł. Ja dzisiaj przedstawię Wam trzy według mnie najważniejsze, z czego trzeci jest najbardziej kluczowy, najważniejszy z takiego życiowego punktu widzenia. Posłuchajcie. Po pierwsze, zakładając, że gry fabularne uczą nas czegoś, uczą umiejętności społecznych, umiejętności liderskich, rozwijają naszą kreatywność, to mistrz gry uczy się najwięcej. Fakt jest taki, że od mistrza gry wymagamy nieco więcej niż od graczy, musi nieco więcej przeczytać, nieco więcej wymyślić. Natomiast nie jest tego aż tak dużo, ale to robi różnicę i robi trochę więcej, ale również uczy się nieco więcej i korzysta nieco więcej. I tu przechodzimy do punktu drugiego. Chciałbym, żebyście również spojrzeli nieco inaczej na jeszcze jeden aspekt grania w gry fabularne jako mistrz gry, bo będąc mistrzem gry, według mnie, to jest moja opinia, więcej fanu wyciągamy z gier fabularnych i to w wielu różnych polach, bo zauważmy, że jeśli gracz ma jakąś postać, to ta postać ma pewne ograniczenia. Podam przykład. Jeśli gracz stworzy sobie postać głupią jak but i ten gracz pomyśli sobie, że chciałby zagrać w sesję detektywistyczną, to on daleko nie zajdzie tą postacią. Z kolei mistrz gry odnajdzie się w każdym scenariuszu, ponieważ on go przygotowuje. On przygotowuje BN-ów, którzy będą dopasowani do tego scenariusza, tak więc mistrz gry ma więcej fanu, ma więcej możliwości i ma dużo mniej ograniczeń, jeśli chodzi o to, co się będzie działo na sesji. Jeszcze jedna rzecz. Mistrz gry jest cały czas na sesji, z kolei gracze muszą ten swój udział w tej przygodzie dzielić pomiędzy innymi graczami. Tych przykładów na to, że mistrz gry więcej czerpie fanu z gry fabularnej, jest więcej. Mam nadzieję, że te wystarczą, ponieważ chcę przejść do trzeciego punktu i kluczowego.
I to również jest raczej moja obserwacja. Napiszcie komentarz, jeśli faktycznie tak jest. Mistrz gry wyrywa najlepsze laski. To jest fakt, który potwierdził się u mnie i mam żonę, z którą gram w RPG od wielu lat i obserwowałem to w wielu różnych grupach. Jest pewna magia związana z byciem mistrzem gry i ta magia sprawia, że kobiety patrzą na mężczyznę inaczej. Nie wiem, jak to jest z kobietami, które są mistrzami gry, czy one mają lepsze powodzenie. Czy wy, faceci mistrzowie gry, też to zaobserwowaliście? Czy może się mylę? W wielu komentarzach przy poprzednim filmiku napisaliście o tym, jak znaleźć mistrza gry. Te trzy przykłady, mam nadzieję, że przekonają Was do tego, żebyście to Wy zostali mistrzem gry. Natomiast pojawiały się również komentarze o tym, że macie problem ze znalezieniem dobrego mistrza gry. I to będzie materiał na trzecie moje wideo, na kolejne wideo, gdzie opowiem o tym, jak już znajdziecie w sobie tego mistrza gry, jak z niego wykrzesać jak najwięcej na sesji RPG. Pozdrawiam, grajcie w gry fabularne. Cześć.